Witajcie, z tej strony Koala, a w dzisiejszym odcinku sobie pogramy w Bedwars, no na naszym świecie. A więc zostawcie koniecznie łapkę do góry, subika z dzwonem na kanale, a już bez przeciągania zapraszam do oglądania. Okej, my już sobie tu wchodzimy i jesteśmy. O, tu to zacina, okej. Czyli w takim razie teraz gramy sobie w Bedwars. Jak już mówiłem, to są te Hypixel Bedwars, okej. No właśnie tego sobie szukaliśmy i Army 4. To tak, chyba wydaje mi się, że to będzie dobre. O dobra, jesteśmy. Sorry za takiego dziwnego no, ludzika. Z jakiegoś powodu mi mój nie działa tutaj. Sorry, że mi się taki język plącze. Już tak mam, okej. Czekajcie, zanim to się stało, za sekundę wracam. Dobra, jestem. Sorry, ale jedną rzecz musiałem zrobić. Dobra, to gdzie my jesteśmy? Jesteśmy? Dobra, gra jest. Okej, teraz tu mam tą zbroję, tak? Okej, jest. Okej, więc obudujmy nasze łóżko na początek. Dobra, to nam się przyda. Nie, to lepiej nie. Okej, ten się obudował. Okej, więc teraz musimy do nich sobie tak przejść jakoś. W jakiś sposób. Czekajcie, skąd się bierze te bloki? Bo ja nie wiem. Ej, to jest napisane ulicy, czyli za to mogę wziąć za darmo? Nie, dobra, nieważne. Gdzie idziemy już do nich? Okej, już idziemy. Dobra. Chodźmy na pierwszą wyspę. Ogólnie ja pierwszy raz gram w Bedwars. Jezu, ja myślałem, że go mogę zabić z mojej drużyny kogoś. Ogólnie ja jestem bardzo słaby w Bedwars. Chociaż tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Dobra, idzie? Idą? Nie, idą teraz tam, dobra. Biorę to. Już tego mam trochę. Dobra, już mogę coś kupić. 14 gold.
Nie, nie mogę nadal. 20, dobra. Dobra, dostałem 4 końców jakiś. Dobra. Idziemy. Coś już zacząć się bić. Diamenty, okej, są. Bo teraz szybko do bazy iść, bo tam do tego czegoś, co tam mam, do naszej wyspy. Nie, nie! Serio? Czemu ja tak podskakiwałem? Kurde. I miałem takie dobre rzeczy. Dobra, idziemy do nich. Nie! Czemu ja nie skoczyłem? Mój klawisz jest popsuty. A dobra, przynajmniej tamtego zepchnąłem. Kurde, zabił nam naszego. Nie, czy on teraz serio spadł? Dobra. Chodźcie. Jest ten. Kurde, jest ich dwóch! Nie no, jak jest ich dwóch, to jest trochę... Nie! To wcześniej był jakiś blok. Chyba. Nie wiem. Dobra, nieważne. Dobra. Teraz nam się uda. Proszę. Tylko żebym teraz nie spadł. Diament, dobra. To mój chyba. Nie wiem. Ten sam. Rozwalać mu im to. Co? Czym oni to zabudowali? Co jest? Kurde. Nie! Ja go nie Pół serca miałem. I tak czy siak bym zginął. Dobra, nieważne, idziemy do tamtych. Okej. Idziemy. <clears throat> Tylko... Tam był diament? Dobra, potem wezmę. Mnie tak diamenty za bardzo nie interesują, przynajmniej więcej robią.
To nie znam. Nie! <clears throat> Jakie to było dobre, to okej, czekajcie. Bo to przeskoczę przynajmniej. Nie, to było 5 bloków. Nie, nie dałbym rady, dobra. Tak jak w tamtym odcinku, czy to prawda, bo tam była pułapka, ja bym tu dał radę doskoczyć. <clears throat> Idziemy. Ktoś... 3 diamenty tora. Zaraz pewnie coś sobie kupię, o ile uda mi się przetrwać. I to oni to tak dobrze zabudowali. Ile teraz będę rozmawiał? Oni mnie zdążą zabić. Dobra, szybko. Się bardzo tak... Co? Przez tego gościa... O nie. Dobra, nie. Lepiej to jest zła taktyka. To jest bardzo zła taktyka. Czy będę zabudował... Zaraz, czy oni nie mają cztery łóżka? Ja tyle się kopałem, bo oni nie mają łóżka. Kurde, on ma jakieś dobre rzeczy. Jakieś mega dobre rzeczy. O kurde, o kurde, kurde, kurde. Aha. To nie było za fajne. Szczerze mówiąc, myślałem, że przetrwam, ale okej. <clears throat> Co? Czy my... Nie! Kurczę. On to zdążyłem rozwalić? Nie. Okej. Dopiero tylko jedną osobę. Idziemy. Dobra, chciałem go zamknąć. Już był nawet naszej drużyny, więc to było bez sensu. Kurde. Co? Jak on tam stał? Dobra, nieważne. Jestem mega słaby w Minecrafta. No i szybciej rób to. A nie, w sumie ja bym nie umiał szybciej nawet. O kurde, to jest jakaś osoba. Co? Jak to? <laughs> Zrobiłem to dla ludzkości. Udało nam się. No to najważniejsze, dobra. Są tylko chyba dwie. O kurde, idzie do nas.
No Jezu! Jak ja mogłem zginąć? Dobra. Idziemy tą stroną. Tam są diamenty, dobra. Kupię coś sobie wreszcie. <clears throat> Dobra, mam 4 diamenty. Nie! Serio? Jak to już ładnie wygląda, takie... <clears throat> Takie piękne. Wygraliśmy? Tak! Teraz tu my jesteśmy Red? Nie. Jestem Alex. Przynajmniej wygraliśmy. Jej! Brawo dla nas! <laughs> Okej. O, zaczynamy drugą. Patrz, jaki Spider-Man to w ogóle jest. O, ja tą grupą nigdy nie byłem jeszcze. A, to fajnie nawet. Mogę rozwalić łóżko? Nie, bo no, nie mogę łóżka. A ogólnie pierwszy raz gram w Bedwars'a, a więc trochę słabo. Dobra, szybko bierzcie te bloki. Oni zaraz będą to obudowywać. I to się długo rozwala strasznie. Dobra, idziemy do tamtych. Prawie niemożliwe. Ja nawet ziemi nie mogę sobie rozwalić. Co za niefart. Dobra. <clears throat> Co to mamy? To mamy. Tu mamy tego gościa. Z nim się nie chce tradować. Idzie, idzie, idzie do nas. A nie, myślałem, że ktoś inny idzie. Aha, dobra. Ej, chcę go tak fajnie sprankować. Czy to jest Dream? Co na ludzika Dreama? Dobra, nieważne. A masz, giń. <laughs> Dobra, przynajmniej nam się udało. Tu mam jakiegoś. O kurde. To jak on przetrwał? Co? Co? Jezu, dobra. Tutaj chociaż mamy trochę lepszą drużynę. Chodź ty. Ty głupku jeden, dobra.
Nie, ale chociaż chyba jednak zapnąłem. To najważniejsze, dobra. Co, jak oni to obudowali? Co jest? Tu się prawie przejść nie da. Co jest? Czy to mnie coś tepnęło? Ja! Jak? Jak? Dobra. Ja takich ludzi nie lubię bardzo. To oszukują mnie. Już tak kamera giwała, nie wiem. <clears throat> Dobra, idziemy na nich. Chodź ty. Co? Jak ja jestem głupi w te Bedwarsy. Jakim ja nubem to jestem, serio. Ja nie wiem, jak mogłem być taki słaby. Nie no, zaraz łóżko zepsuję. Nie no, żartuję. To jest niemożliwe nasze łóżko popsuć praktycznie. Że nie, że ja go nie dałem rady popsuć, bo tylko my sobie nie możemy, ale... Chodź ty. Aha, no tak, dobra. Dobra, wiecie co, to chyba jednak by było tyle jak na ten odcinek. Wielkie dzięki za oglądanie. Cześć i pa.